Stąd awans ojca na starostę, na starostę do Brześcia wynikał stąd, że w Przemyślu szefem pułku był właśnie Kostek Biernacki. I Kostek Biernacki znał wszystkich tych, co działali w harcerstwie. Ojciec miał oznakę P W, przysposobienia wojskowego, był instruktorem przysposobienia wojskowego, brał udział we wszystkich społecznych akcjach.
Mhm.
Poza łodziami to jeździł na wszystkie te harcerskie zloty. Tam na przykład w Poznaniu to sami na oczach wszystkich budowali taką łódź, żeby pokazać innym, jak się to robi.
Wyprawili się chyba też i do Gdańska, prawda?
Do Gdańska, no najciekawsza podróż to była ta podróż do Rumunii, bo tam nie wszyscy wytrzymali trudy tej podróży.
Wisłą? Do Rumunii.
I tuż przed wojną jeszcze sfinansował częściowo taki jacht po Leszu, po lesie, przepraszam. I te, to Polesie przepłynęło Atlantyk. Wojna to Polesie zastało na Wielkich Jeziorach Amerykańskich z rodziną Tomczyków, z których potem jeden był pilotem, jeden nawigatorem, a trzeci był tu w podziemiu, miał pseudonim Graba. Tomczyk, Józef Tomczyk. Więc gdyby się ojciec zabrał, pewnie może by i wojnę przeżył, ale, ale to nie było w duchu ojca. Ojciec od razu został powołany do sztabu w Warszawie, potem mu kazano wrócić do Brześcia, a potem organizacja podziemna we Lwowie, do dziś nierozpoznana przeze mnie. Już raczej tracę nadzieję tej y, Konfederacji Tatrzańskiej, bo tam jest i Braube, i Ogin późniejszy, i tak dalej. I taka pani Baranówna z Zielonej, która zginęła w podobny sposób jak sławna Inka. I, i mama o tym wszystkim nigdy nie, z nami nie rozmawiała, ani myśmy matki nigdy nie indagowali. To była taka no, zmowa rodzinna, że na to trzeba.
Rodzice czasem nie chcą.
Nie chcą, bo ja powiedziałem, po studiach, no, z akowskiej rodziny, aeroklub akowski, akowska rodzina, to wszystko jest podejrzane. Tutaj też się zaczyna pewna sprawa związana z szarymi szeregami, mianowicie w jednej z tych gablot, wiemy o kogo chodzi, jest Zbyszek Filcz. Zbyszek, który siedział z Dunin Wąsowiczem, a od Dunina...
Tutaj w tej gablocie, jak Państwo zobaczycie na wprost, są, jest taki różaniec z
Tak.
Tak.
papierowego sznurka przekazany właśnie przez pana Filusza.
To Zbyszek go wyniósł. Zbyszek go wyniósł i, wy... i Zbyszek siedział na gestapo, siedział na Montelupich. Ja znam Montelupich niestety, więc siedział na tak zwanej gecie. To są takie...
Jest nagrana relacja w jednym tutaj kiosku.
Tak, jest nagrana relacja Zbyszka.
I on siedział właśnie z majorem Dunin-Wąsowiczem i ten major Dunin-Wąsowicz go prosił, żeby dostarczył pewien gryps. Ten gryps miał schowany w bucie i ten różaniec. Ten różaniec powstał z paczek dla więźniów.
R G O, tak.
Z R G O. Mama też działała w Rada Główna Opiekuńcza, która wysyłała więźniom paczki. Czy Zbyszek tam mówi o tym, co wszedł przed nim i się sypnął z tym grypsem i jak Zbyszek uratował życie?
Tak, znaczy pan Filusz opowiada, że po prostu gestapo w czasie ich wypuszczania z Montelupich, jeden z gestapowców znalazł na schodach bodajże jakiś inny gryps i zapytał się, kogo to jest.
Tak, tak.
I tam...
Chłopak się przyznał i zastrzelono go na miejscu. To był
Tak, no najpierw ich mocno obili, a, a jeden z nich się w końcu
gestapowiec Lukas go zastrzelił. I jak Zbyszek uratował życie, mając ten gryps w bucie? Bo nie wiem, czy to dokładnie powiedział. Mianowicie ten gestapowiec e, kazał mu zdjąć buty.
z tej relacji.
I Zbyszek zaczął od tego buta, gdzie miał gryps, bo doszedł do wniosku, że już tak wymęczony w kamieniołomie Libana, bity na gestapo, miał dość życia. Zbyszek tego nie ukrywał. Mówi, ser mater, przecież to jest łatwa sprawa, no strzał w łeb nie wspomnę. I zaczął od tego buta, gdzie miał gryps. A Lukas powiedział, nie, nie, cwaniaku, z tego drugiego buta, gdzie on nie miał grypsu. I dzięki temu przeżył. I jeszcze jak siedli na Montelupich i wyszli i siedli z wrażenia na schodach, to jeszcze się Ukraińcy do nich doczepili. Bo nie wiem, czy Państwo wiecie, ale no, <laughs> Ukraińcy też odegrali wstrętną rolę, jeżeli chodzi o okupowany Kraków, personel więzienny, pewne formacje pomocnicze i tak dalej. Ostatnią osobą, która ojca widziała w więzieniu, była więźniarka, którą być może znajdziesz na tej chusteczce, to ją zbadaj, mianowicie pani Struś Marszałek.
Pani Struś jest tutaj e, na ścianie z tej racji, że była więźniarką obozu koncentracyjnego Ravensbrück.
Tak. O! Tak, pani Struś. Pani Struś przeżyła, ja z nią rozmawiałem, mieszka na ulicy Selarowskiej i ona siedziała u Helclów. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale część domu opieki u Helclów było więzieniem.
Dla kobiet.
Dla kobiet. Sama góra to były maszynistki Żydówki. Tam był taki znany bunt Żydówek, potem ją zlikwidowano. A pani Struś dochodziła przez furtkę, przez ogród na Monte, gdzie pracowała w łaźni. I ona widziała ojca w celi, razem z innymi, w jednej celi. I to jest ostatni kontakt. Pokaż, pokażemy też gryps, bo ja odzyskałem jeden z grypsów ojca, były trzy. To było dla mnie też przedziwne zdarzenie, mianowicie
To jest może nie aż tak mocno wyraźnie, ale
Treść jest mi znana. Jestem na M, sprawa niezbyt gruba, nie szukajcie kontaktu z tą, bo z L, stąd nasze podejrzenia do, do, do pewnej pani, bo ta zna pisklę, przyślijcie to i tamto, wytrzymamy i tak dalej.
Czyli był pewny, że uda mu się wyjść po prostu.
Nie, nie, ojciec od razu wiedział, że nie jest pewny, że mu się uda wyjść, bo gdyby, no, Niemcy go nie rozpoznali, to było najważniejsze. Po jego wsypie nie było żadnej dalszej.
No był aresztowany jako ogrodnik.
Był aresztowany jako rzekomy ogrodnik. Nie był rozpoznany z funkcji. A więc nie mógł też wykonać porozumienia z Rolewiczem. Przecież nie mógł się przyznać, kim jest i udawać, że, że ma, czeka na łącznika z Warszawy, nie? To co, pukać w drzwi i żądać widzenia z dwóch stron. No więc pani stróż przekazała mi właśnie taką ostatnią informację.
A coś o historii tego grypsu, jakby też pan...
No, historia była dla mnie wstrząsająca, mianowicie sam byłem aresztowany w siedemdziesiątym pierwszym roku, siedziałem prawie cały rok. I któregoś dnia wywołała mnie na korytarz pani z obsługi. Podała swoje nazwisko, pani Łukaszewicz. Pani Łukaszewska. Pani Łukaszewska była córką Adama Łukaszewskiego, zastępcy ojca w Szarych Szeregach i szefa kurierów na Węgry z Warszawy. Co robiła jako pracownica w administracji hotelu? I zapytała mnie tak, proszę pana, czy pan ma e, kogoś w rodzinie o imieniu Jerzy? Ja mam brata. A nie, mówi, kogoś starszego. Ojciec, ja mówię, miał taki pseudonim. No to wie pan, ja nie mogę tej informacji mojemu ojcu przekazać, bo jest chory na serce. I nie mogę mu w ogóle powiedzieć, że tu pana spotkałem. Ale jak pan wyjdzie, to proszę o kontakt. I jak wyszedłem, poszedłem do nich. Pan Łukaszewicz, Łukaszewski już nie żył, ale spotkałem jego żonę, no i oczywiście tą panią. I ona dała mi zdjęcie tego grypsu. Nie oryginał, tylko zdjęcie. W ogóle grypsów było trzy. Ten jest adresowany do pana Jana Gruszewskiego na Woli Duchackiej, na ulicy Głównej. Dzisiaj ta ulica nazywa się Malborska i myśmy po wojnie, cały czas po wojnie mama tam mieszkała, tam była dyrektorką szkoły, mieszkaliśmy właśnie u Gruszewskich. Były jeszcze dwa grypsy. No i mnie bardzo te grypsy ciekawiły, bo pierwszą rzeczą, którą chcę wysłać coś na zewnątrz po aresztowaniu, jest chęć powiadomienia reszty, kto sypał, nie? Jakie podjąć środki i tak dalej. A ten gryps tego nie mówi. Tam jest taki fragment dotyczący L. Nie szukać kontaktu z L, bo ta zna Piskle. Piskle to jest właśnie pani Przyborowska. Natomiast z L tośmy podejrzewali Lucynę. Lucynę, Ja wymienię z nazwiska, ona już nie żyje, ale to była sprawa, którą w swojej pracy magisterskiej córka pani Przyborowskiej opisała, Lucyna Legut. To było mieszkanie Legutów. Wszyscy nazywali się na L. Pan Legut, pan Ludo, Ludomir Legut, jej syn, Ludmiła córka, Lucyna córka. I co nas zaszokowało, że po aresztowaniu wszystkich w ich mieszkaniu, gdzie była redakcja i kupę papieru, rodzina nie poniosła żadnych konsekwencji. To już był taki pierwszy sygnał, że coś tu jest nie w porządku. Drugim sygnałem było to, że jak zaczęliśmy się nimi interesować, i to bardzo dogłębnie, to się przenieśli jedna do Szczecina, druga do Gdańska. Ona się produkowała jako pisarka dla młodzieży. Jest taka książka pod tytułem Szyfon na ślubną suknię, Lucyna Legut, strona sto szesnasta, gdzie w pierwszej osobie pisze o dziewczynie opętanej przez agenta gestapo, zmuszanej do różnych rzeczy i tak dalej. No też nas to zaciekawiło. I trzecim sygnałem, ostatnim, była jej wypowiedź Wysokie Obcasy, to jest dodatek do Gazety Wyborczej, gdzie z nią jest wywiad. I w tym wywiadzie Lucyna pisze tak. Wojnę przeżyłam jako dziecko, myśmy się po prostu bawili, jako dzieci. Ale myśmy sprawdzili jej akt urodzenia. Miała skończone osiemnaście lat w momencie, kiedy, kiedy nastąpiły te wypadki w środku. A ponieważ było Stanisława, a jeden z tych aresztowanych był Stanisławem, ona w czasie tej historii potrafiła wyjść na Halę Grzegórzecką, kupić kwiaty i wrócić. No to też jakaś niespotykana historia. I czwarty sygnał to był jeszcze taki, że Ludomir, jej brat, zgłosił się do Arbeitsamt na wywózkę do Niemiec. Bo proszę Państwa, część osób była przymusowo wywożona do Niemiec, ale część osób, aby, aby przeżyć wojnę, wybierała czasem i tą drugą stronę. Sama zgłaszała się na wywózkę na roboty. I były, były takie osoby, wcale nie tak mało. Ludomir się zgłosił na tą wywózkę. No ale wcielono go do, do takiej formacji T O T. T O T to była formacja taka niby gospodarcza, która budowała mosty, drogi, przepusty i tak dalej, ale na wschód go wysłali. Ludomir ucieka. Ukrywa się na plantach, rodzina dostarcza mu możliwości przetrwania, noclegów u znajomych, żywności, ale gestapo go zwija. Wywożą go do Rzeszy.
Ludomir po wojnie wraca w nimbie więźnia politycznego, no i zostaje wysokim funkcjonariuszem służby U B. Ginie, ginie z przepicia w Rabce, gdzie mieli ośrodek. Ten sam, gdzie Gestapo miało ośrodek. Myśmy to wszystko sprawdzili. Ale to za mało faktów, żeby kogoś oskarżyć. Trzeba mieć dowody, a dla nas ide, ide, to dowodem bezspornym była sprawa tego poety Kolana. Bo za nim przyszli. Miał przy sobie coś i jego wypuścili. Tak samo osobą niewiarygodną była osoba, która całe to odbicie organizowała. Mam na myśli pana majora Świdę Tomaszewskiego, który miał przedziwną karierę. Złapany przez Gestapo, wypuszczony. Złapany przez N K W D, wypuszczony. Zakłada organizację Kraj, organizację, która zabija posła Martykę, a poseł Martyka, nie wiem, czy Państwo pamiętacie, był szefem takiej hieny radiowej Wandy Odolskiej, Fala czterdzieści dziewięć. Zostaje prezydentem Katowic, ginie w jakiejś tam historii.
A czy już po wojnie, tak? Bo to...
Tak, po wojnie, po wojnie.
I był żołnierzem, kiedy był z Przemyśla chyba bodajże, tak?
Tak, tak, tak. I w Przemyślu właśnie, bo stamtąd mam te informacje, była taka akcja, też miała kryptonim Jula i w kryptonimie Jula wpadło czterdzieści osób, czyli wszyscy poza nim. Więc to są też takie... Ja byłem przy rozmowie żony pana Tomaszewskiego z panią Metzger. Pani Liebelt Metzger to była osoba, która brała udział w zabójstwie Martyki. Uciekając, złapali ją przechodnie, bo myśleli, że to jest zwykły napad bandycki. Oni dostali karę śmierci, ci wykonawcy, no zresztą ona ich sypnęła, natomiast ona życie uratowała, ponieważ była w ciąży. Twoja mama uratowała, bo była w ciąży z tobą, nie? A Montelupich. Więźniarka z brzucha, z brzucha mamy siedzi koło pani. No więc rozmowa była przedziwna. Mianowicie pani Metzger była sympatią Tomaszewskiego i jego oficerem łącznikowym, a pani Tomaszewska Świda była żoną pana Świdy. I byłem przy tej rozmowie. Stasiu Piwowarski też był przy tej rozmowie. No nie mogliśmy się nadziwić, że te panie między sobą no, rozmawiały spokojnie, rzeczowo, na temat, nie miały do siebie żadnych pretensji, a sprawa była no, straszliwa, no, straszliwa po prostu.
Pani Świda chciała, żebyśmy przystąpili do takiej samej akcji jak ja z ojcem, znaczy wytoczyli proces komuś, który obraził. Bo jest taka książka Z walk na Podkarpaciu Grzywa Świtalski, gdzie wprost uznaje Świdę za agenta i N K Gestapo.
Gestapo.
Znasz go, nie? No.
Znaczy słyszałem tak.
No więc chcieliśmy wytoczyć proces. No i chcieliśmy zaangażować tego samego adwokata Maćka Rolajewskiego, kolegę mojego brata ze studiów, brat też jest prawnikiem. Ale on jak przejrzał te papiery, to powiedział, wiesz co, Romek, powiedz pani Świdzie, że nie, że my możemy na końcu tej sprawy być w gorszej sytuacji jak na początku. Odpuszczamy. I odpuściliśmy. Znaczy ja tam specjalnie nie byłem zaangażowany, ale chodziło mi o tą panią, no sercem byłem za nią, zanim poznałem te inne historie.
No ale rozumiem, że pan Dąbrowa Kostka nie dopuszcza tej myśli, że, że pan, że Świda był tym agentem.
Nie dopuszczał, bo był jego adiutantem, to jest raz. Poza tym Świda miał taki zwyczaj, że każdą akcję opowiadał różnym osobom w różnych wymiarach, w różnym czasie i z różnymi celami opowieści. Jeżeli pułkownik Spychalski pisze jawnie, że odbić mnie jest bardzo łatwo, wystarczy trzech ludzi, samochód, przewożą mnie z Monte.
Pułkownik Spychalski, tak dla przypomnienia, komendant Okręgu Kraków Armii Krajowej.
I dla przypomnienia Maniuś Spychalski, późniejszy marszałek, Szubrawiec, jest jego bratem rodzonym. Tak. I rozpętując pewne akcje wobec F I K u, Warszawa przystosowywała do Krakowa miarę warszawską. W Krakowie ja nie wiem i nie znam wypadku, żeby Armia Krajowa zwalczała komunistów donosząc lub odwrotnie. Nie znam tu takiego przypadku. Natomiast w Warszawie mogę z pamięci przytoczyć zeznanie na U B marszałka Spychalskiego, bo siedział, tak jak Gomułka. Nie byli bici. Co mówi marszałek, późniejszy marszałek?
Czyli rodzony brat Józefa Spychalskiego, komendanta.
Tak. Drukarnię na Placu Grzybowskim doniosłem do Gestapo, bo myślałem, że Akowska. Sypnął własną. No to jest tego typu towarzystwo. Pytany o to samo Gomułka. Tak, pytałem Spychalskiego, dlaczego tak robi. Odpowiedział tak, że robi tak od dawna, bo ma zgodę towarzysza Findera i K C. Plus akcja na Poznańskiej znana i tak dalej. Gdzie jest wspólna akcja Gestapo, N K W D i P P R u. I likwidują archiwistę Komendy Głównej i każde z nich, z tych organizacji zabiera część papierów, która ich interesuje. P P R bierze swoje, N K W D swoje, Gestapo swoje.
A na pana Cyrankiewicza pan coś wie?
Wiem o opiniach tej pani profesor ze Stanów Zjednoczonych, która cytuję, ale nie podała świadka. Natomiast mogę powiedzieć tylko ty, tyle, że miał trzykrotnie proponowaną ucieczkę.
Że odegrał haniebną rolę w procesie Pileckiego, że się nie wstawił za nim, że syn Pileckiego <clears throat> twierdził, że nawet wysłał pismo do sądu, żeby Cyrankiewicza wykonać wyrok, żeby się nie powoływał na kontakty z nim. Nigdy tego pisma nie widziałem i syn go też nie pokazał, tak gwoli sprawiedliwości. Cyrankiewicz pracował na ogródkach działkowych komendanta Hessa. Rzodkiewka, marchewka.
Znaczy ja tylko powiem, że no nie ma, nie ma żadnych dowodów na to, żeby Cyrankiewicz jakoś współpracował z Niemcami, kiedy był więziony w Auschwitz.
Co?
Natomiast y, ja uważam osobiście, że trzeba oddzielić jego działalność okupacyjną, nawet sprzed aresztowania, jako wybitnego, wybitnego socjalistę krakowskiego, tego, tego P P S-u niepodległościowego, od tego okresu po czterdziestym piątym roku.
O, socjalistyczną. Tak.
To, to, to są dwa, właściwie dwa różne, dwa, dwie różne osoby.
No.
On w Auschwitz, no, no przeżył, <laughs> jak można powiedzieć, jakoś e, wstrząs, który mu przetrącił całkowicie kręgosłup moralny, etyczny. I dlatego tak się zachowywał, jak, jak się zachowywał po, w nowej rzeczywistości.
Wie pan, panie Tomku, on, on go nigdy nie miał. Nie wiem, czy państwo wiecie, ale on był inżynierem, architektem z wykształcenia i jak wszedł konkurs na cudu nad Wisłą, to przecież brał udział w tym konkursie. Kto wie, czy nie zajął drugiego czy trzeciego miejsca. On, komunista, prawda? Mówię o Spychalskim.
O Spychalskim.
Tak. Komunista bierze udział w konkursie na pomnik cudu nad Wisłą.
Dobrze, jeszcze raz mam pytanie, bo akurat powoli kończymy nasze spotkanie. Czy ktoś jeszcze z Państwa chciałby o coś dopytać pana, pana Romana, wykorzystać tą sytuację, że jest między nami?
Na razie.
<laughs> Z nami tutaj na spotkaniu.
Ja jeszcze Państwu powiem, że pierwszą książką, którą profesor Kamiński wydał, to była Wielka Gra. Ta Wielka Gra to był podręcznik konspiracji. Ona się składała z dwóch części. Pierwsza to był dokładny opis uzbrojenia i umundurowania Niemców, a druga część, jak zakładać skrzynki kontaktowe,